Dzień dobry, cześć moi drodzy. Witam was w kolejnej pogadance, która nie będzie związana bezpośrednio z Blizzardem oraz z World of Warcraft, tylko porozmawiamy sobie na tematy około gamerskie, a głównie skupimy się na streamerstwie oraz Valorancie i takimi dramkami, które zaczęły się ostatnio pojawiać. Dlaczego wypowiadam się na ten temat? Dlatego, że oczywiście jakby sławne, nie znam się, ale się wypowiem, tutaj jest, działa w stu procentach. A tak serio to po prostu ciekawy temat. Lubię wypowiadać się na takie tematy, dlatego że często dochodzi w nich do takich skrajności, natomiast no po prostu warto o tym porozmawiać. A więc o co się rozchodzi? Ostatnio została wypuszczona beta gry Valorant. Jest to gra, w którą ja również sobie pograłem. W każdym razie jest to gra od Riot Games, czyli od twórców League of Legends, no i tam jakiś tam Teamfight Tactics i tego typu rzeczy. Oczywiście firmy chyba raczej nie muszę wam przedstawiać, każdy powinien raczej to znać. No i ten Valorant jest grą, która ma uderzać mniej więcej w Counter-Strike'a oraz Overwatcha. Jest to gra, która jest podobna do C S A mechanicznie oraz poprzez swoje założenia, no i jest również podobna do Overwatcha pod paroma względami, dlatego że mamy w grze do wyboru paru operatorów, czy też jakichś tam bohaterów, którzy mają osobne umiejętności. Te umiejętności są bardziej takie, wiecie, taktyczne niż jakieś takie, chociaż różnie bywa oczywiście, to tam jeszcze jest kwestia balansu. W każdym razie gra, rzecz jasna, będąc grą od Riotu, od razu zyskała dosyć duże zainteresowanie. No i tutaj sposób, w jaki Riot postanowił to prze, jakby przeprowadzić, rozdawanie chociażby kluczy oraz dostępu do tej gry, no tutaj spowodowała parę, parę dramek, ale po kolei. Po pierwsze zacznijmy od rozdawnictwa. Tutaj akurat Riot pozapraszał jeszcze przed w ogóle wyjściem tej gry na jakieś różne pokazy wielu streamerów, zwłaszcza tych większych z Polski albo związanych właśnie z, ze sceną Counter-Strike'a czy Overwatcha. Były jakieś tam zamknięte pokazy, później postanowili zrobić to w ten sposób, aby przyznawać betę poprzez Twitch Drop. Dropy, dropsy to jest nic innego jak taka mechanika, którą możecie sobie włączyć na waszym kanale, jeżeli zostaniecie do niej dopuszczeni albo zostanie wam, zostaną wam włączone te dropy, że po prostu każdy, kto siedzi u was na czacie, będzie dostawał, znaczy ma szansę na dostanie się do bety danej gry, czy, czy po prostu dostać daną grę, więc to jest taki styp, tak, takie, takie rozdawanie, no nie? No i tutaj pojawił się troszeczkę taki pi-, pierwsza kontrowersyjna rzecz odnośnie kto się dostał do tego, dlatego że dostali do tego dostęp nieliczni, nie wszyscy mieli dostęp do tych dropów, przez co z automatu, jeżeli byłeś zainteresowany Valorantem albo dostaniem e, tego klucza do Valoranta, no to byłeś zmuszony do siedzenia u wybranej liczby streamerów, którzy dostali ten dostęp, no i zaczęły się robić różnego rodzaju takie, no takie niefajne sytuacje. Po pierwsze, z tego co tak ja kojarzę, jedna z takich pierwszych rzeczy, która może się wydawać niefajna, to to, że niektórzy streamerzy, którzy poświęcili sporo czasu, ogólnie sporo swojej twórczości na League of Legends, nie dostali tych dropów. I to nie o to chodzi, że ci ludzie są, że tak to powiem, zobligowani do otrzymywania czegoś od, od Riotu, jakby Riot nie jest im nic winny, natomiast no poświęcili całkiem sporo swojej kariery, siedzą codziennie, grają w ten League of Legends i wiadomo, że są oni również w większości, bym powiedział, zainteresowani tymi grami. No i są takie osoby jak, z tego co pamiętam, Nervarien, czy tam jakiś Kubon, czy kto, no już tam nawet nie chcę wchodzić w jakieś niki, ale na przykład ci chłopacy nie dostali tego dostępu, przez co z automatu troszeczkę zostali skazani na to, żeby mieć mniejsze zainteresowanie na ich kanałach. Więc oczywiście chłopacy gdzieś tam mogli wyrażać gdzieś tam swoje niezadowolenie z, z tego, no i szczerze powiedziawszy trudno im się dziwić, dlatego że tak naprawdę w tym momencie jest to poza ich zasięgiem. Ich content może być dobry, mogą dobrze streamować, mogą tam, wiecie, dalej mieć widzów, natomiast mogliby mieć tych widzów więcej. O tych widzach więcej i tak dalej sobie jeszcze porozmawiamy, o, o tym, jak działa ta cała platforma Twitch i streamowanie. Więc to jest taka pierwsza rzecz. Druga rzecz, która zaczęła moje taką, moją taką większą uwagę przykuwać i od razu powiem, że ja, ja streamuję na Facebooku, więc mnie w zasadzie nie dotyczy to, co się dzieje na Twitchu, więc od razu mówię, że to nie jest jakiś tam ból dupy, natomiast ci ludzie, którzy dostali oczywiście te dropy, zaczęli mieć masę widzów. Tu były dziesiątki tysięcy osób, streamy, które miały wcześniej po sto, dwieście, trzysta osób, nagle zaczęły mieć po tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące i ja od razu mówię, że to nie jest nic złego, <laughs> proszę bardzo, nawet bardzo fajnie, że gdzieś tam ludzie się rozwijają. Natomiast jakby widzicie, że, że te dropy spowodowały, że w którymś momencie kanały zaczęły się rozrastać i nie trudno się dziwić, że niektórzy mogli mieć o to ból, dlatego że w którymś momencie, jeżeli kanał, który w zasadzie miał tam jakieś tam widownię, nagle zyskuje jeszcze większą widownię, ty nie dostałeś dropów, przez co nie jesteś w stanie po prostu skorzystać na tym. No i zaczęło się coś, co ja nazywam scamorant. Scamorant jest to coś takiego, to jest w zasadzie kary, ka karykatura nazwy ym, Scam oraz Valorant, scamorant. Dlatego, że poszedł, zaczęło się robić po prostu całkiem ciekawie. Otóż w sumie to od razu mówię, że nie jest to wina poniekąd streamerów, zaraz to oczywiście wytłumaczę. Chodzi o to, że w którymś momencie w sekcji Valoranta, zamiast oglądać sobie Valoranta, jak ktoś sobie gra na żywo, w większości wypadków na samym topie mogliśmy zobaczyć powtórki. Czyli streamer sobie smacznie spał, odpoczywał, robił coś innego, a w tle leciały po prostu dwudziestoczterogodzinne streamy, które były po prostu nagraniami z poprzednich rozgrywek, czyli powiedzmy streamer przychodził, grał sobie trzy cztery godzinki, nagrywał to, a później przez te trzy cztery godzinki zapętlał to i puszczał streamy przez dwadzieścia cztery godziny. W ten sposób mieliśmy odpalone streamy u największych streamerów, którzy mieli te dropy przez siedemdziesiąt dwie godziny, czy ile tam, tam ma-, masa godzin po prostu było poodpalanych. No i w ten sposób, że tak to powiem, niektórzy bardzo dużo na tym zyskali. Więc nie dość, że osoby, które dostały dropy z wybranych, dostały masę widzów, to jeszcze dostali masę, że tak to powiem, statystyk, dlatego że streamowali po prostu przez dwadzieścia cztery godziny przy liczbach osiągających dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy osób, dlatego że ludzie po prostu siedzieli na tych streamach, bo chcieli po prostu zdobyć klucz sobie do Valoranta, tak? Na tym również skorzystał Twitch, dlatego że Twitch oczywiście pozwala na coś takiego i jakby jest to w ich regulaminie, nic nie robią złego, natomiast sami widzicie, że Twitch na tym też korzysta, no bo w ten sposób mogą się pochwalić swoimi statystykami, że ich streamerzy osiągają takie wielkie sukcesy, że teraz liczby rosną, tutaj oglądanie rośnie, wiecie, to wszystko są takie słupki. No i trzecim wygranym, można powiedzieć, w tym jest Riot, który również dostaje masę statystyk, które sobie po prostu farmi, w ten sposób przeprowadzając tą akcję i streamerzy zyskują, i zyskuje na tym Twitch, i zyskuje na tym ten, kto robi te dropy, czyli w tym przypadku jest to Riot. No i ta trójca w zasadzie może tak naprawdę zrobić sobie wszystko. No i tutaj po-, zaczęli pojawiać się streamerzy, którzy zaczęli troszeczkę się denerwować z tego faktu. I też trudno im się nie dziwić. Więc zaczęli poniekąd wypunktowywać w którymś momencie, że już w zasadzie po tygodniu od premiery nadal występuje taka sytuacja, gdzie wchodząc w zakładkę ze streamami Valoranta możemy zobaczyć praktycznie same powtórki oglądane przez dziesięć tysięcy osób. Później to przerodziło się w jakieś takie bardziej personalne ataki, które mogły być wywołane jakąś tam frustracją. Tutaj akurat chyba, o ile dobrze pamiętam, pojawiła się Nieuczesana, e, która coś tam powiedziała do Saja, e, ale później przeprosili się. No, takie może niepotrzebna sprawa, ale no widać, że jest to jakieś takie denerwujące. Wiele osób zaczęło się również wypowiadać na ten temat, że troszeczkę im smutno z tego powodu, że e, nie dostali tej, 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 tych, tych dropów i tak dalej, i tak dalej. Więc czy winni są streamerzy? Ja myślę, że winni nie są na pewno streamerzy, dlatego że dostali to ci, którzy powiedzmy zostali wybrani przez Riot. To Riot podjął decyzję, że te osoby gdzieś tam dostają, a dostają to dlatego, że powiedzmy uznał ich za, za dobrych ludzi, którzy będą przedstawiać to, tak? Czyli są to ludzie najwięksi, żeby promować swoją gierkę, są to ludzie związani z branżą i tak dalej, i tak dalej. Ograniczyli to do takiej puli, no i trudno się dziwić właśnie tym streamerom, bo teraz nie o to chodzi, żeby iść do Izaka czy do innych ludzi, którzy robią powtórki z Pippo Riot i spalić im właśnie czat, tylko chodzi o to, że oni wykorzystują coś, co po prostu dostali. Sam Izak zresztą wypowiedział się na ten temat, że tak naprawdę gdyby nie puszczał tych powtórek, no to tak naprawdę robiłby ktoś inny i przez to by na tym tracił. Więc poniekąd ta sytuacja zmusza go do tego, żeby właśnie w ten sposób postępować, żeby po prostu nie, tra- nie tracić. I powiem wam tak, myślę, że wszyscy ludzie, którzy są troszeczkę słoni na to, że właśnie są takie powtórki, sami by to robili. I ja to mówię z własnego doświadczenia, że jeżeli miałbym do wyboru, żeby robić coś takiego, to oczywiście bym coś takiego robił. Zresztą moja sytuacja była bardzo podobna, bo gdy wyszedł World of Warcraft Classic i bardzo często było tak, że jeżeli nie zalogujesz się o konkretnej porze, no to musiałeś czekać w ośmiogodzinnych kolejkach, to czasami robiłem tak, że po prostu między sesjami, gdy szedłem spać, po prostu wylogowywałem się, następnie zostawiałem stream włączony, kiedy ja spałem, no i oczywiście ta kolejka sobie tykała, ludzie jeżeli chcieli poczekać, to mogli sobie poczekać. W ten sposób nie traciłem widzów, więcej osób mogło sobie tam posiedzieć, jakieś tam reklamki powpadały, więc... Więc to, tak, tak, tak to mniej więcej wygląda. Z drugiej strony też presja widzów, dlatego że bardzo dużo osób, chociażby tych streamerów, prosiło, żeby nie wyłączali streamów, dlatego że im dłużej będzie trwał stream, tym dłużej ludzie będą mogli siedzieć zaparkowani na tych streamach i po prostu zdobyć sobie ten kluczyk. Więc jest to takie, powiedzmy, jest to takie kółko, gdzie jest wszystko dobrze, tu są, w tym kółku są widzowie, Twitch, Riot, streamerzy i tak dalej i tu jest gdzieś z boku takie malutkie kółeczko tych pozostałych ludzi, którzy tych dropów nie dostali. Sytuacja już raczej powinna się poniekąd tak zmierzać ku rozwiązaniu, dlatego że Valorant już poniekąd zaczyna powoli, powoli sobie gdzieś tam, jak to zwykle bywa, po prostu ten hype opadać. Ludzie, którzy mieli dostać kluczyk, zaczynają go już dostawać, więc jakby ta sytuacja już zaczyna się tak gdzieś tam zmniejszać. Ostatecznie Riot podjął taką decyzję, aby zrobić, żeby dropy były dostępne dla wszystkich, więc każdy, kto teraz włączy sobie Valoranta, może sobie to zrobić, może sobie włączyć te dropy, każdy, kto będzie, więc teraz przede wszystkim widzowie nie są zmuszeni do tego, żeby siedzieć u danego streamera, żeby polować właśnie na, na ten kluczyk, więc mogą sobie siedzieć u tych swoich mniejszych twórców. Natomiast jakby można by powiedzieć, że mleko już się rozlało. Ci, którzy gdzieś tam na tym mieli zyskać, zyskali. I są streamerzy, którzy właśnie dzięki temu chwalą się tym chociażby, że zarobili tam tysiące dolarów na tym i, i jakby skorzystali sobie z tej całej sytuacji. Dzisiaj raczej, jeżeli ktoś dostał teraz te ogólne dropy, no to myślę, że na tym aż tak mocno nie skorzysta, jak było to na początku. Stąd też ja w swoim takim nieokiełznanym centryzmie chciałbym powiedzieć, że ci streamerzy, którzy nie dostali dropów, mieli słuszny ból dupy, ci, którzy dostali te dropy, nie zrobili nic złego e, i teraz w zasadzie <laughs> można szukać winnego, kto, kto tutaj coś zrobił źle. No i tutaj źle w zasadzie Twitcha też raczej nie można za to winić, to jest ich system, który gdzieś tam ten, e, więc jakby wszystko się sprowadza do tego, że raczej powinien dostać Riot baty, ale z drugiej strony jakby to Riot wybiera sobie, to jest ich gra, mogą sobie robić z nią co chcą, więc jest to taka trochę sytuacja, która wywołała nie lada kontrowersji, gdzieś tam ludzie się troszeczkę ze sobą pospinali. No i powiem tak, szczerze powiedziawszy, w mojej pamięci Scamorant zostanie do końca i będę pamiętał do dziś dzień, jak tak naprawdę Twitch i streamerzy odkryli YouTube'a na żywo. No i nie dziwię się w tej całej sytuacji właśnie tym streamerom, bo chciałem jeszcze poruszyć jeszcze jeden temat, który musicie zrozumieć. Twitch jest bardzo, ale to bardzo kompetytywną platformą. Chodzi o to, że jeżeli nie streamujesz jeden dzień albo streamujesz za mało, to ktoś zawsze może to wykorzystać. Stąd też jeżeli chcecie być streamerami albo jesteście już streamerami, to musicie cały czas po prostu nawalać coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i być kompetytywnym. Tutaj za każdym razem i na każdym kroku możesz stracić widzów. No i chociażby takie sytuacje jak z tymi dropami, gdzie nagle mogą odpłynąć tobie widzowie do jakiegoś innego streamera, albo na przykład kogoś źle schostujesz i ludzie gdzieś tam, wiecie, to są takie, to, to, to nie chodzi o to, żeby popadać w paranoję i teraz z nikim nie grać, natomiast trzeba zrozumieć po prostu, że dla wielu osób jest to praca, yy, z której chcą po prostu wyciągnąć jak najwięcej i nie ma co się dziwić, że chcą jak najwięcej z tego zyskać. I jeżeli tak naprawdę pojawiają się czynniki, które są poza ich kontrolą, no to może tutaj pojawić się taki, taki no, ten przysłowiowy ból dupy, no i często można powiedzieć, albo nawet sam Izak gdzieś tam powiedział, że dobry content sam się obroni. To prawda, aczkolwiek trzeba zgodzić się, że tak naprawdę ten Valorant, gdyby nie te dropy, myślę, że statystyki byłyby o wiele, wiele mniejsze. No i tutaj mówię, to, to ja zapamiętam to do, do końca praktycznie Twitcha, będzie to mój taki scamorant przypominać, więc Twitch jest bardzo platformą, bym powiedział, taką bezlitosną i trzeba uważać na każdym kroku, trzeba dbać o swoje community, trzeba starać się i jakby tam, no, to są takie standardy, błahe rzeczy, więc to tyle, moi drodzy, z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie się wypowiedzieć na temat Scamoranta, Valoranta w komentarzach. Zapraszam do zalajkowania filmu, jeżeli Wam się podoba, jeśli nie, to łapka w dół. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, pa pa.